Ty rośnie dziewczynka.
Dawaj te nogi, dawaj te nogi. Dawaj tą nogę.
Dziewczynka.
Dawaj te nogi. Dawaj nogi.
Ty,
Dawaj, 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 dawaj.
ty dziewczynka, ty.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj tam.
Wyciąga się.
Lubi tak, no.
No, dziecko lubi koło niego się tak szporta.
Lubi, lubi. Dawaj tą nóżkę. Dawaj tą nóżkę. A masz gilgotki? A ma.
Nie można i nie, nie drapaj.
Ty, idź.
Ona się, ona nie, nie można, bo ona nic nie powie dziecku. Można jemu nic krzywdy robić.
Ty, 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 ty. Ty, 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 łobasku.
Ona nic nie powie malutkie.
Nic nie powie, jak zacznie krzyczeć, to...
No właśnie, to da znać, jak coś nie pasuje.
A, bo to, a tylko krzykiem, ona tylko krzykiem wszystko zbiera.
No. Tylko.
Albo wykorzystuje krzykiem, nie?
No, no a co?
<laughs> To się nie pasuje.
Jak coś się nie pasuje, to krzyczę.
Mm.
Ojej,
Już biegnie gdzieś.
Aż by chciała wstać już i iść.
ojej, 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 ojej. Ojej, o, będzie krzyk. Się czerwona robi.
O, tam już.
O.
Kiedyś tak nie było. Kiedyś trzymali dziecko w biciku i związywali jeszcze takim sznurem. Teraz gdzie takie małe dziecko się trzymało? A ja już zresztą zapomniałam, ja się boję.
Ty, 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 ty. Ty, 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 ty.
Dunia malutka. Dawaj Lusi, dawaj Lusi. O, o, o.
<laughs> Te paluchy tak.
Ty paluszki.
Ty Natalciu malutka. Tak? Tak? Ty malutka Natalia.
O, te nóżki ma. Zgrabne ma.
No, fajnie.